Dynamiczny rozwój wiedzy medycznej mobilizuje środowisko pielęgniarek i innych zawodów medycznych do podejmowania nowych wyzwań. Takim właśnie wyzwaniem jest konferencja BesdKard. Niech to spotkanie stanie się doskonałą okazją do wymiany wiedzy, doświadczeń i poglądów. BesdKard to wydarzenie, w którym wezmą udział pielęgniarki oraz przedstawiciele innych zawodów medycznych. Prelegentami są specjaliści z różnych dziedzin medycyny: pielęgniarstwa, medycyny ratunkowej, epidemiologii, diagnostyki laboratoryjnej, onkologii czy radiologii. Nie zapominamy również o prezentacji nowoczesnych zabiegów. Poruszymy tematy zdarzeń niepożądanych, obowiązujących wytycznych w diagnostyce laboratoryjnej, w tym badań POCT. Poza tradycyjną formułą sesji konferencyjnej podzielonych na panele tematyczne, proponujemy rozpocząć naszą konferencję w warsztatach skierowanych tylko dla kobiet pod tytułem Listopadowy Poranek. Do udziału i dzielenia się własnymi doświadczeniami zapraszam Państwa już dziś. Do zobaczenia w listopadzie.